Jeśli stanąłbyś przed sądem Boga Niebieskiego, wolałbyś widzieć go jak sędziego, czy raczej jako Pana Ludzkiego? Jest wielu, którzy nie strzegli tego wcale.
Wyobraź sobie przez moment, że stoisz po śmierci z samej strony wieczności.
Jesteś na sali ogromnej, pięknej w kolumny stoisz. Ty sam tylko, a przed tobą budynek tron. Jeszcze nie ukończony. To jest to miejsce, gdzie swój los będzie sądzony. Wtem nagle słyszysz:
Tak, sąd idzie! To istotnie gwizdać na mocy. I ma
Twe najgorsze koszmary bledną przy tym straszydle. Nie widziałeś czegoś takiego w najgorszym nawet filmie. Głos go zapowiada. Oskarżyciel, prokurator. I nie jest to żaden szkolny kurator.
Słucha się requiem w tej dobie, nie kto inny jak szatan we własnej osobie.
Biblia mówi, On jest Zbawicielem braci. Nie zgadnij, kto ten grzeszek łaskaci.
Zaczynasz myśli swe wymieniać bez i jak, a nie masz nic lepszego w niego uznania.
Wszystkie te stare i nowe, duże i małe, wszystkie, które popełniłeś przez życie całe.
Szykował tą sprawę już wiele lat. Od czasu, gdy ty po raz pierwszy ujrzałeś ten świat.
Stary i ostatni krzyż.
Boże, czy widzisz tę słabą istotę? To bez zamarnią na potem. Ci to właśnie popełniają cudzołóstwa, Na to alkoholu, za bóstwa, łamią, kradną, zabijają, złu żadnej miary nie mają. Ta żałosna istota, człowiekiem zwana, za wszelki grzech może być pozwana poza żadną racjonalną wątpliwością.
Rzekł zły z nadzwyczajną mściwością.
Nie może być wyrok inny, jak tylko winny i ostatnia jeszcze jego mowa wściekła. Domagam się kary, wiecznego piekła.
Echo oskarżenia w zawsze w uszach pobrzmiewa. Boga w swym sercu coraz bardziej rozgniewa.
Otwiera księgę, gdzie czyta, spogląda, nie ma
Wszystko, co zapisane zrobiłeś w swym życiu. Nic z tego nie pozostało w ukryciu. Czy chcesz rzec coś jeszcze grzecznie, zanim cię wyślę na potępienie wieczne?
Teraz, jeśli to byłaby prawda, że tam właśnie stoisz, w obliczu Boga Wszechmogącego, Sędziego, nad całym wszechświatem, mądrze panującego.
Jest jedna prawda, o której nie możesz, nie możesz nigdy zapomnieć. I w dniu swej śmierci właśnie o niej wspomnieć.
Ten z drugiej strony sali.
Powiedziałem z drugiej strony sali.
Chyba mnie dziś nie słuchacie. Powiedziałem z drugiej strony sali.
Tam, właśnie tam jest On, jeden i jedyny.
Pan i władca, król i ten, co zmył Adama winy, który właśnie włącza się do rozprawy.
A musisz wiedzieć, że on nigdy nie przegrał sprawy.
To nie Budda, Mahomet czy wujek Zoso, Krishna Rastafari, ani czarny hippies, co chodzi boso.
Panie i panowie, z drugiej strony sali Jezus Chrystus z Nazaretu.
Twój z urzędu obrońca i zbawiciel, spod wiecznej kary wybawiciel.
Ja mam coś do dodania w tej rzeczy i temu, co powiem, nikt i nic nie zaprzeczy. Czy nie pamiętasz, Ojcze, że mnie sam posłałeś, gdy nad losem domęczonej ludzkości płakałeś, bym zmył te grzechy raz na wieki w niezmierzonych nurtach miłosierdzia Twego rzeki? Jan był umęczon i pogrzeban 2000 lat temu, byś nie musiał poddawać biednych ludzi jemu. Oni mnie pochowali, lecz Twa wielka miłość wyciągnęła mnie z grobu i to jemu na wściekłość.
Szatan wściekle ryczy.
Grzechy są w spisie, Sędzia w księdze, a poznasz prawdziwe człowieka nędzę.
Bóg do księgi zagląda, pierwszą stronę przewraca, drugą, piątą, diabeł oczami wywraca. Bóg księgę zamyka.
Księga pusta. Mówią prawdę Jezusa usta. Jego krew wszystkie grzechy zmyła i księgę grzechów człowieka wyczyściła. Nie ma absolutnie nic w tym spisie.
Na to zły jeszcze bardziej wściekł się.
Sprawdź raz jeszcze, co tam być musi.
Bóg sprawdza.
Nic nie ma, niech cię nie kusi. Może zostawiłeś to tam u was na dole, dla wiecznego ognia w stole. Odejdź zły, przepadnij na wieki. Wiara mego syna zdobyła wszystko.
Bierze Bóg księgę, kurz z niej przeciera, a spod tumanów tytuł się przedziera. Księga Życia Wiecznego ukazuje wszystkim.
Pójdźcie do domu, powiedzcie to bliskim.
A ty, czy wierzysz w to, przyjacielu, że dla każdego Bóg przygotował miejsce, choć jest nas tu wielu?
Człowiek po śmierci nie popada w nędzę, ale czy twoje imię znajdzie się w tej księdze?
Bóg jest przy tobie, pragnie szczęścia twego. On z miłości do ciebie w ofierze złożył Syna swego. Czy ty także Go kochasz, pragniesz dążyć do świętości i w Banku Wielkopostnym złożysz lokatę miłości?
Czy będzie nią modlitwa, uczynki, a może twoje wyrzeczenia? Co zrobisz w poście dla bliźnich? Jakie są twoje postanowienia?
Możesz także zabiegać wtedy duchowy, prosząc innych o modlitwę w intencji moralnej odmowy. Do czasu nastanę codziennie możesz modlić się w intencji swoich bliskich i za ciebie, byś szczęście w życiu odnalazł, by ci dobrze było, byś osiągnął nagrodę wiecznego życia w niebie.
W Banku Wielkopostnym chcemy dawać Wam swój czas. Chcemy dzielić się własnymi talentami, niosąc pomoc każdemu z Was.
Złóż więc już dziś z odwagą swoje deklaracje. W naszym banku nic nie stracisz. Uwierz mi, wiem, że mam rację.